A do czego nas rząd przygotowuje? Proszę na to zwrócić uwagę. Mamy ustawę o obronie cywilną, uchwaloną jednogłośnie, pan prezydent podpisał i nawet duże środki są na to przeznaczane, czy zapowiedź przeznaczenia tych dużych środków. Jeżeli one oczywiście będą, to kto ma te środki przyswoić? No przede wszystkim Straż Pożarna i Straż Ochotnicza. Choćby z tego powodu, że oni mają istniejące i realnie działające zespoły ratunkowe. Tylko to jest znów przygotowywanie instytucji na wypadek być może sytuacji kryzysowej, ale nie na wypadek wojny. Bo jeżeli będzie wojna, to Straż Pożarna ma znakomicie więcej swoich, e, swoich zadań. Dzisiaj na przykład byliśmy w Nysie, e, Straż Pożarna zawodowa wyjeżdża średnio co cztery godziny e, z interwencją. W sytuacji wojennej trzeba liczyć się z faktem, że ta częstotliwość interwencji będzie znacznie większa. W związku z tym straż, nawet jeśli damy każdej jednostce po milionie złotych, nie będą mieli takiej liczby funkcjonariuszy, sprzętu i możliwości, żeby w czasie W wykonywać zwiększone zadania, do którego ta instytucja jest powołana i jednocześnie zadania związane z obroną cywilną.